I teraz przytoczę te fragmenty. Zwróciłem się w związku z tym do Grześka Napieralskiego, którego poznałem dość blisko gdzieś w 2013 roku. Poznały się też nasze żony. Byliśmy razem na wakacjach, tutaj pada nazwa hotelu, w większym gronie. On wielokrotnie pożyczał ode mnie pieniądze, nie oddawał ich. Nie mam na to żadnych... Nie mam żadnych do niego o to pretensji. Nie oczekiwałem ich zwrotu. W 2014 powiedziałem mu o moich problemach z poseł Bańkowską. On powiedział mi, że ją spacyfikuje. Ale muszę przelać na konto fundacji. Dziś wiemy, że to Stowarzyszenie Harfa Dzieciom, w której to na harfie grały jego córki, bądź córka, kwotę 30 bądź 20 tysięcy. Dziś wiem, znaczy no wiemy, że pan Napieralski ma dwie córki. Ja dokonałem takiego przelewu z rachunku firmowego ze Składy Węgla bądź MM Group po tym, jak Bańkowska przestała się nas czepiać. Informacje z internetu. Stowarzyszenie Harfa Dzieciom, Napieralska Małgorzata, członek zarządu, sekretarz. Sprawozdanie z 2019 roku, gdzie jest szczególne podziękowanie za aktywność składam rodzicom, gdzie wymieniona jest pani Małgorzata Napieralska. I mamy konkretne pytania do pana Napieralskiego, ale również kieruję je do całej Koalicji Obywatelskiej. Czy doszło do przelewu 20 bądź 30 tysięcy złotych na konto organizacji Harfa Dzieciom z kont SkładyWęgla.pl bądź MM Group? Jeśli taki przelew się potwierdzi, to znaczy, że to pytanie, czy możemy zatem przyjąć, że inne zeznania są prawdziwe, czy informacja o 600 tysiącach euro łapówki przekazanej w torbie z Biedronki, czy to również jest prawdziwe? Sądzę, że to jest bardzo łatwe do potwierdzenia. Wyślemy zapytanie do tej organizacji, czy taki przelew wpłynął. Czy żona Grzegorza Napieralskiego sprawowała funkcje kierownicze w tej organizacji? Czy córki pana Napieralskiego chodziły do tej szkoły? Czy pan Napieralski był razem na wakacjach z panem Marcinem W? Czy poseł Anna Bieńkowska zajmowała się sprawą spółek związanych z Markiem Falentą? I pytanie w sumie najważniejsze. Mamy przykład ze Szczecina, gdzie od prawie 600 dni pan marszałek Senatu chroni się za immunitetem. Czy w tym przypadku, jeśli potwierdzą się takie zarzuty, bo to cały czas stawiamy w niepewność, to są po prostu zeznania świadka,